Dobry wieczór. Moim gościem jest dzisiaj Andrzej Starovoitov, tak?
Dobry wieczór, tak.
Dobry wieczór, tancerz zespołu Poligrodzianie. Spotykamy się w związku z Twoją przygodą, ale też dlatego, że to jest nietypowa przygoda, ponieważ no, przyjechałeś do nas z Białorusi.
Białorusi.
I kiedy to było?
To było, za pierwszym razem przyjechałem tu chyba 6 lat temu już i przyjechałem tu na studia od razu, ale miałem tak zwany rok zerowy, rok przygotowawczy do studiów w Polsce, ponieważ mam pochodzenie polskie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm, rozumiem.
I już po tym roku trafiłem do Poznania i za kilka lat dowiedziałem się o takim zespole, o Poligrodzianach i w sumie to moja dziewczyna mnie zaprosiła do tego zespołu, tylko że w trakcie pierwszych zajęć ona odeszła od zespołu, powiedziała, że jej się nie spodobało, a ja zostałem i już prawie 2 lata tu jestem.
Mhm. No. Aha. No właśnie, 2 lata polskich tańców. Czy polskie tańce tradycyjne mają coś wspólnego z białoruskimi? Już rozmawiałam z Kasią właściwie i trochę o tym wiem, ale jakie ty masz doświadczenia? Czy byłeś też na Białorusi, tańczyłeś, ruszałeś się, miałeś coś wspólnego ze sportem, czy nie, tam na Białorusi?
Na Białorusi raczej nie tańczyłem nigdy.
Mhm.
Byłem na dwóch zajęciach z tańca ludowego białoruskiego, tylko mi się to nie spodobało i odszedłem od tego.
Mhm. Mhm.
A jakiegoś do czynienia z tym nie mam, ale byłem na dwóch koncertach z tańca ludowego białoruskiego i powiem, że oni są wolniejsze, znacznie wolniejsze od polskich tańców.
Tak. Mhm. Mhm.
I nie ma w nich takiej zabawy, jak jest w naszych.
Mhm. No właśnie, bo no bardzo dobrze, że już mówisz w naszych, bo 2 lata to jest sporo, zresztą sobie świetnie radzisz.
W naszych. <laughs>
A jak to jest, bo taniec to jest jedno, a jak to jest na przykład z językiem, bo też śpiewamy po polsku i to po polsku, ale też czasami w ogóle w gwarze takiej jakby regionalnej.
Mhm. Mhm.
Jak się w tym odnajdujesz? Bo wiem, że czasami mówisz, że język w ogóle mówisz świetnie po polsku, ale czasami mówisz, że jeszcze ten polski nie do końca zawsze jakby rozumiesz, prawda? Czy jak to jest? A co dopiero śpiewanie? Trudno?
Śpiewanie na początku było trudne, bo jak ja trafiłem do zespołu, to było po czasach covidowych.
Aha.
Po czasach covidowych ja nie miałem do czynienia z językiem polskim, tylko słuchałem, co prowadzący na uniwersytecie mówią, a odpowiedzieć coś nie mogłem.
Mhm.
Byłem tak jak pies.
Mhm.
Wszystko rozumiem, nic nie mogę powiedzieć.
No, <laughs> dobrze, że rozumiałeś, no.
A już jak trafiłem do zespołu i za pierwszym razem widzę jakiś tekst piosenki i widzę, że jest polski, ale jakiś dziwny.
Aha. Dziwne, no bo ta gwara.
Nigdy tego nie widziałem.
Tak.
I najpierw było trudno, bo nic nie zrozumiałem. Jeszcze muszę to śpiewać, muszę śpiewać to w obcym języku.
Tak.
Było trudne, ale w końcu, już w tym momencie, prawie wszystkie piosenki rozumiem. Niektórzy wciąż śpiewam tak, jak napisane, ale mi się podoba.
Aha. Rozumiem. A jak to jest z tańcami polskimi? Co jest takiego poza tym tempem, że te białoruskie są wolniejsze? No i tą zabawą w polskich, co jest takiego, że tańczysz, że postanowiłeś te 2 lata być w tym zespole?
W sumie, jeżeli mówimy o zespole, to jak mówimy o zespole, to pierwsze to jest ludzi.
Mhm. Mhm.
Bardzo mi się spodobały i to był, można powiedzieć, mój pierwszy i główny krok do wdradzania się w społeczność polską.
Mhm. Mhm.
Ponieważ tak się okazało, że ja byłem na studiach informatycznych jeszcze po COVID-zie. Informatycy bardzo introwerci, więcej introwertów.
No tak, komputer i oni, prawda?
Tak, i jakby zawsze po prostu gdzieś imprezowałem, czy gadałem z osobami z Białorusi, z Ukrainy, z Rosji i nie miałem do czynienia do Polaków.
No. Mhm. Mhm.
A jak trafiłem do zespołu, to okazało się, że no, są bardzo fajne, dobre, miłe ludzie, z którymi jeszcze możemy zajmować czymś wspólnie, czyli tańcami.
Mhm. Tak.
I w ten sposób mogę powiedzieć, że zostałem w zespole dlatego, że po pierwsze spodobało mi się tańczyć i mi się udawało, co ja byłem zdziwiony, ponieważ nigdy nie tańczyłem.
Mhm. Tak. <laughs>
I poznałem tu dużo wspaniałych ludzi, których być może jeszcze nie mogę nazywać rodziną, ale już występują w moim życiu bardzo dużo, często.
Mhm. No właśnie, bo wy jesteście bardzo zgrani. Wasz skład, prawda, jest bardzo zgrany i bardzo się wspieracie i to jest super.
Mhm.
No i czy ty odczułeś w ogóle coś złego od społeczności polskiej, czy raczej właśnie przyjęli cię od razu że tak powiem, z miłością, przyjaźnią? Czy co, jak to było?
No były momenty, bo są ludzie, którzy nie za bardzo lubią migrantów i słyszałem swój adres, nie najlepsze rzeczy, ale to było przy ulicy, ktoś pijany krzyczał, coś takiego, ale tak, że powiem, tutaj tego nie doświadczyłem.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tutaj tego nie doświadczyłeś raczej. Mhm.
Nie, to wszystko było wspaniale i bardzo mi miło przyjęli. Na tyle miło, że ja zacząłem zapraszać wszystkich swoich znajomych do zespołu tańca ludowego Poligrodzianie.
Super, a powiedz mi, no bo też już zdarzyło Ci się wyjechać, prawda? I teraz przed Tobą wyjazdy, jedziesz do Stanów, prawda?
Mhm. Tak.
No i co Ty na to? To jest taki pierwszy chyba daleki wyjazd z zespołem, nie wiem, czy Twój w ogóle, czy byłeś już na innym kontynencie kiedyś, jak to?
Na innym kontynencie raczej nigdy nie byłem. Cały czas podróżowałem tylko po Europie i to było albo z rodzicami, albo jak już wyjechałem do Polski, to sam i z kolegami.
Mhm. Tak.
To będzie mój drugi wyjazd z zespołem.
Tak.
Pierwszy był wyjazd do Macedonii.
Tak.
Bardzo mi się to podobało.
Mhm.
Poznać inną kulturę. Były różne doświadczenia z tego.
To prawda.
A teraz wyjeżdżam na zupełnie inny kontynent i jako osoba, która pochodzi z Białorusi, nie mogłem sobie w ogóle wyobrazić, że ja kiedyś tak za, może być za tanie pieniądze pojadę gdzieś do Stanów i jak już dostałem obywatelstwo polskie, to nie muszę mieć wizy, żeby tam pojechać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I po prostu nigdy nie myślałem, że tak łatwo mi to pójdzie.
No wiesz, łatwo, niełatwo, no trenujesz też ciężko, prawda?
Trenuję.
Jesteś zaangażowany i to też jest obciążenie, no bo studiujesz, prawda?
Mhm.
I trzeba chodzić na próby, to też jest wymagające, no bo jednak te próby trwają kilka godzin, kilka razy w tygodniu i wymagają zaangażowania i zamiast siedzieć oglądać serial czy grać w jakieś gry, ty przychodzisz i jednak no ciężko ćwiczysz, więc to jest ta praca, którą wkładasz. A powiedz mi właśnie, jak o tych festiwalach rozmawiamy, no to w takiej na przykład Macedonii jak byłeś, no to przez Twoje pochodzenie doświadczyłeś, tak jak powiedziałeś, różnych przejść też niefajnych. Czy na takich festiwalach to ma znaczenie, skąd się pochodzi, czy raczej właśnie ważne jest to, że jest ten wspólna pasja, ten taniec, no czy są te granice, prawda, na takim festiwalu i czy się odczuwa różnice między różnymi krajami?
Oczywiście, że różnice odczuwamy, ale na każdym festiwalu byliśmy mniej więcej w tym samym wieku.
Mhm. Mhm.
I bardzo dużo osób wiedziało normalnie język angielski i mogliśmy dogadać z innymi zespołami, wymienić się kulturą, swoim doświadczeniem, swoimi obchodami jakiegoś świąt i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I było bardzo mile to. Oczywiście, że miało to znaczenie, skąd my pochodzimy, ponieważ możemy wymienić się jakąś wiedzą, jakimś doświadczeniem między sobą.
Tak. Tak, no raczej nikt źle o sobie nie mówi, tak jak to wygląda na świecie, prawda, że ktoś jakieś stereotypy złe narzuca.
Nie.
A powiedz mi, a jakie masz plany na święta? Jedziesz, wracasz do siebie, czy tutaj zostajesz? Czy...
Na święta zostaję tu.
Mhm.
Dzisiaj, po tym wywiadzie, będziemy mieli Wigilię wspólną i nie mogę wrócić na Białoruś.
Tak. Tak. Mhm.
Moja rodzina cała jest prawosławna, więc my mamy Wigilię trochę później, Boże Narodzenie trochę później, ale dla nas, dla mojej rodziny zawsze tak było, że Sylwester, czyli Nowy Rok, jest najgłówniejszym świętem w roku i niestety nie będę mógł go spędzić z rodziną, tylko że, jak już powiedziałem, że my mamy bardzo dobry zespół, zaprosiłem do siebie niektórych z naszego zespołu osób, bo liczę ich ważną częścią swojego życia i spędzamy razem.
Trochę później, prawda? Mhm. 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 Rozumiem. I spędzacie razem ten ważny czas. No a z rodziną jakoś się chociaż połączysz? Będziecie się zdzwaniać? Czy jest szansa?
Tak.
Normalnie tak, tak? I masz kontakt. No bo to taki, bo święta to jednak czas rodziny, dlatego pytam. A czy twoja rodzina gdzieś tam obserwuje twoje dokonania w zespole i kibicuje ci, że tutaj tańczysz i cię wspiera? Wiedzą o tym, oglądają Facebooka na przykład, wysyłasz zdjęcia.
Tak, oczywiście, że nagrywam wszystkie swoje występy, wysyłałem, chwalę się, ponieważ na przykład ostatnio tańczyłem taniec, który nigdy nie tańczyłem wcześniej, to też się chwaliłem, bardzo dobrze mi się udało moim zdaniem.
No. Aha.
Każdy swój występ pokazuje. Na 50-lecie moi rodzice przyjeżdżali do Poznania, więc ja mam z nimi kontakt, oni też już są w Polsce.
Mhm. Super.
I tylko jedyne co, że moja babcia niestety nie może przyjechać, jest na Białorusi, ale za każdym razem wysyłam jej wszystkie nagrania, wszystkie zdjęcia, swoje, nie swoje, ze wszystkich naszych występów.
Mhm. Mhm. No to cóż, no, Przez to, że mamy święta, to wszystkim babci życzymy wszystkiego dobrego, ale też Twoim rodzicom i gratuluję Twoim rodzicom, że mają tak cudownego syna, pracowitego i zdolnego, a Tobie dziękuję za rozmowę. Dzięki bardzo.
Dziękuję też za rozmowę.